Mogę pogłaskać? Mogę pogłaskać?
Kogo pogłaska? A króliczka może.
Jajków nie ma, to same kury.
Malutkie.
No tu ładny pawik jest, zobacz, mama.
Tego. Uważajcie.
Mama!
Widziałaś, jak tak fajnie stoi?
No, on jest przywiązany nogami.
O, tu też garłacz? Też garłacz.
Chyba tak.
Ale ładny.
Tak, bo się napupał.
Ładny.
Ale...
Pogłaskać.
Można.
O jest. Weź dzieci na rynek
Widać.
Nie?
zabierz, nie?
Zobacz, jaką ma fajną fryzurę.
No, taki Irek.
Fajny!
Tu są małe, no.
Dziobają się, dziobają się, dziobają
To są młode.
Robią się.
się.
Młodziutkie, no. Chcą wyjść wszystkie.
A, to tam się nie mieszczą. Dziobią się, a się dziobią.
Robią się.
Ten jest fajny.
Te czerwone też są ładne.
No, ten też.
One mają takie fryzury, zobacz.
No. No.
No. A to jest chyba parka.
Fajne mają.
A zobacz tego, Justyna.
Ale pawiki ładne.
Śliczne, no.
Tamten jest fajny.
Ale ten zobacz, jaki piękny jest.
No.
Ten jest piękny, no.
A ten ma taką małą główkę.
No. Ten jest śliczny, no. A też ładne, czarne.
Ale duże.
Ale duże, wielkie.
Olbrzymie.
Olbrzymy.
Ale malutkie.
No, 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 no. Nie, to
Ale, ale, ale te są fajne.
Pa.
No ale takiego nie ma.
No takiego nie.
Wybierz se
Po ile pan te
dyszkę jak od pani.
podyszki?